W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak stworzyć szablon dla wykresu. Załóżmy, że często przygotowuję wykresy i te wykresy mają wyglądać właśnie w taki sposób, jak widzisz. Sporządzić taki wykres jest bardzo łatwo, ale trzeba się z nim sporo popieścić, żeby on tak wyglądał. Zmienić kolory dla serii, zmienić, ustawić etykiety, wyłączyć linię siatki, wyłączyć oś pionową, ustawić inny kolor czcionek w, pod tymi słupkami, ustawić legendę, aby była na górze i tak dalej, i tak dalej. A spójrz, co można zrobić. Skasuję ten wykres, umieszczam kursor w moich danych, wstawiam zwykły wykres, mogę użyć skrótu Alt F jeden, aby wstawić zwykły, domyślny typ wykresu i teraz ten wykres ustawiam zgodnie z życzeniem. Więc kliknę w kartę układ, ustawię, aby, e, aby legenda była umieszczana u góry. Zaznaczę oś Y, kliknę, kliknę Delete, aby wywalić tę oś, zaznaczam linię siatki, klikam Delete, aby usunąć tę linię siatki, klikam na pierwszej serii danych, przechodzę do karty formatowanie i ustawiam kolor na przykład zielony, na tej drugiej serii ustawię kolor żółty, włączę etykiety danych dla e, tych słupków, więc przechodzę do karty układ, klikam etykiety danych, na przykład powiedzmy, że chcę, aby one były na środku i tak dalej, i tak dalej. Należy ustawić wszystkie zmiany te, które chciałbyś, aby zostały zapisane jako szablon. I teraz, jeżeli przygotowałeś już wykres i wygląda on tak, jak potrzebujesz, to wystarczy w Excelu dwa tysiące dziesięć przejść do karty projektowanie i kliknąć przycisk zapisz jako szablon. W Excelu wyższym, czyli w dwa tysiące trzynaście, nie ma tego przycisku tu na wstążce w karcie projektowanie i w Excelu dwa tysiące trzynaście musisz kliknąć na obszarze wykresu prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie zapisz jako szablon. Z kolei w dwa tysiące dziesięć, z której to wersji akurat teraz korzystam, nie ma tutaj tego polecenia, więc ja skorzystam ze wstążki. Klikam zapisz jako szablon. Nie zmieniaj tej domyślnej lokalizacji, wówczas ten zapisany przez Ciebie szablon będziesz mógł łatwo potem wybierać. Zaraz Ci pokażę. Wstaw, wstaw tylko dowolną nazwę. Ja nazwę go żółto-zielony dwa. Klikam w przycisk zapisz. I teraz zobacz, jak tego szablonu możesz łatwo używać. Skasuję ten wykres, ustawiam kursor w moich danych, klikam w kartę wstawianie, kliknę w ten malutki przycisk w prawym dolnym rogu znajdujący się w grupie wykresy, to wyświetli mi okienko wstawianie wykresu i w tym okienku nie korzystam z żadnego z tych gotowych typów, tylko przechodzę do grupy szablony. I w tych szablonach znajduje się tu stworzony przed chwilą przeze mnie szablon. Niestety te szablony nie wyświetlają dobrze kolorów. Spójrz, żaden z nich nie pokazuje kolorów, e, koloru żółtego i zielonego jednocześnie. I więc musisz najechać na e, dany szablon, poczekać chwilę i pojawi się etykietka z podpowiedzią. Ten mój szablon żółto-zielony dwa jest jako trzeci, więc zaznaczam go, klikam OK i spójrz, wstawiany wykres od razu uzyskuje ten wygląd, który jest przechowywany w szablonie. Możesz takiego szablonu teraz dowolną ilość razy e, używać w dowolnej chwili. Spójrz, możesz również wstawić zwykły wykres Umieszczam kursor w obrębie danych, kliknę znowu Alt F jeden, aby wstawić domyślny typ wykresu. I jeżeli ten wykres ma jakiś tam wygląd, to możesz zmienić ten wygląd na Twój wygląd z szablonu. A jak? Klikam w przycisk Zmień typ wykresu, wybieram szablony i wybieram mój szablon. Klikam OK. Zwróć uwagę, od razu ten wykres jest przekształcany na zgodny z szablonem. Stworzone szablony zostają zapisane na dysku, także możesz korzystać z nich w dowolnej chwili w przyszłości.